Czy mógłbym budować mięśnie, robiąc wyłącznie one rep maxy, czyli wszystko na maksymalnie ciężkie jedno powtórzenie?
Czyli wznosy do boku na jedno powtórzenie, ciężkie ściąganie drążka też tylko na jedno powtórzenie i nawet jakieś uginania w stylu uginania młotkowego na jedno powtórzenie.
Ale czy to dałoby dobre efekty? Zacznijmy od tego, że takie powtórzenia rekrutują wysokoprogowe jednostki motoryczne i zapewniają naszym mięśniom wysokie napięcie mechaniczne, więc w teorii może to być korzystne w kontekście hipertrofii. Badania pokazały, że niskie zakresy powtórzeń, nawet te poniżej pięciu, mogą budować masę mięśniową, ale objętość musi się zgadzać. Co to oznacza? Oznacza to, że musiałbyś wykonać naprawdę wiele one rep maxów na jednym treningu, żeby wystawić twoje mięśnie na odpowiednią dawkę objętości.
I wyobraź sobie, że takich one rep maxów musiałbyś na jednym ćwiczeniu zrobić na przykład dziesięć.
A jest to zwyczajnie mega obciążające dla układu nerwowego, do tego jest zupełnie niepraktyczne i przy tym niebezpieczne, bo zwiększa ryzyko kontuzji. Można powiedzieć, że taka strategia jest nieoptymalna. Zamiast tego rób klasyczne serie w przedziale od pięciu do dwunastu powtórzeń.